To krok w dobrym kierunku, to odejście całkowicie od zakupu gazu i LNG do 2027 roku. To ogromnie ważne, żeby w tym kierunku pójść. Myślę, że dużą wagę tutaj będzie odgrywało to, żebyśmy zwiększyli odnawialne źródła energii, tak jak zakładamy w Repower EU do 30 roku do 45%. W Polsce już wiemy jest ponad 30% teraz OZE, a przecież my mamy jeszcze ciągle energię w 60% z węgla, więc to są założenia potrzebne, realne, bo przecież Rosja nie chce zakończenia wojny. Kupowanie surowców energetycznych z Rosji to jest jakby kupowanie broni przeciwko Ukrainie, być może w przyszłości innych krajów unijnych.
Ta mapa drogowa powinna być już wcześniej przedstawiona. Ona w zasadzie powinna już być dawno zrealizowana. Można byłoby powiedzieć lepiej późno niż wcale. Trzeba było to zrobić wcześniej, mieliśmy na to 3 lata. Dobrze, że to się dzieje, szkoda, że tak późno. Unia Europejska musi być silna i jednorodna w swoim głosie, jeżeli chodzi o pomoc dla Ukrainy. Kwestie finansowe, kwestie obronne, kwestie militarne, czy kwestie rezygnacji z energii, która płynie ze strony rosyjskiej, to są jakby dobre kierunki, ale w całej tej dyskusji nie można zapominać o rozliczeniu zbrodniarzy, nie można zapominać o wszystkich tych nieszczęściach, które dzieją się w czasie wojny. I tutaj Unia powinna mieć bardzo twarde stanowisko, ale ważne jest również to, aby przy tych negocjacjach, które odbywają się teraz pokojowych albo negocjacjach gospodarczych, bo takie też przecież się dzieją z Ukrainą, muszą przy stole siedzieć kobiety. Jakby nie może być takiej sytuacji, że jest zawierany pokój ponad głowami kobiet. Jak zaczyna się wojna, kobiety są jakby pierwszym atakiem agresora. Zresztą to jest cała strategia Rosji, żeby właśnie gwałcić, mordować i porywać dzieci. Po wyborze Donalda Trumpa, kiedy okazało się, że niejasna jest relacja i niejasna jest pomoc ze strony Stanów Zjednoczonych w stronę Ukrainy, my musimy być jednorodni w swoich decyzjach. Ale ta jednorodność musi też polegać na tym, że inne kraje europejskie, jeżeli chodzi o kwestie finansowania militarnego, no muszą brać przykład z Polski, która akurat tutaj w tym temacie jest liderem.